Dziękujemy za Twoje biskupstwo, posługiwanie, tak młode przecież i tak świeże, za przewodniczenie dzisiejszej ceremonii, za Słowo Boże, tak głębokie i tak na czasie, gdzie przewijała się nutka patriotyzmu, tak również bardzo potrzebna i ważna w naszym życiu narodowym i społecznym. I za jeszcze jeden akt, który niebawem się dokona, akt poświęcenia kaplicy w naszym kapłańskim domu na plebanii. Wszystkim niech Bóg wynagrodzi, Bóg zapłać.
Dzisiaj stańcie w rzędzie i